Film powstał dzięki wsparciu patronów.
Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym odwiedzam jednostkę O S P Witnica położona w województwie lubuskim, w powiecie gorzowskim. Za mną znajduje się strażnica, samochody i to co najważniejsze, czyli załoga. Zmierzam się przywitać, żebyście mogli poznać e, załogę, dokładniej reprezentantów, którzy dzisiaj do nas przyszli. Cześć Adrian.
Cześć, Krzysiek, dwadzieścia trzy lata w straży.
dwadzieścia trzy lata w straży, cześć.
Łukasz, rok.
Rok, cześć.
Marek, dziesięć lat w straży.
dziesięć lat.
Kamil, trzy lata.
Już cztery miesiące w straży.
Pięknie.
Łukasz, cztery miesiące straży. Grzegorz, dziesięć lat. Sławek, dwadzieścia pięć lat.
Drodzy widzowie, załogę mamy przedstawioną. Za wami znajdują się pojazdy ratowniczo-gaśnicze, którymi dysponujecie. Który jest wasz najnowszy?
Ma.
<laughs> Dziękujemy za podpowiedź. Ile wody ma na sobie?
trzy i pół tysiąca litrów.
trzy i pół tysiąca litrów. Mamy następnego Mercedesa A T G. Jaka jest pojemność zbiornika?
dwa i pół tysiąca litrów, dwa tysiące siódmy rok.
dwa tysiące siódmy. Kolejny Mercedes Actros.
Ciężki, dziewięć tysięcy litrów, dwa tysiące jedenasty.
I mamy jeszcze drabinę mechaniczną. Drabina o jakim wysięgu?
trzydzieści metrów.
trzydzieści metrów. Przechodzimy zatem do tych samochodów z przodu. Ja wam pokażę, jak one wyglądają. Man pierwszy ma swoje imię, zaraz zapytamy dlaczego. Dowiedziałem się już w rozmowie wcześniej, że Man ma moduł ratownictwa technicznego na sobie, czyli wyjeżdża jako technik. Wcześniej był to mniejszy samochód, w tym momencie, kiedy udało się załodze pozyskać nowy samochód ratowniczo-gaśniczy, korzystają z niego również do ratownictwa technicznego. Ma nazwę Sztryjek. Dlaczego?
Jest to w hołdzie jednego z naszych strażaków, który bardzo mocno był zaangażowany w pozyskanie tego pojazdu. Niestety nie doczekał się go, zmarł.
Rozumiem, to smutna informacja. Widziałem, że macie bardzo mm, taką tradycję dobrą uwieczniania waszych druhów, członków, którzy należeli, w postaci takiego upamiętniającego pomnika. Strażak, który tutaj występuje, jest formą jeden od jeden strażaka z waszej jednostki, prawda? Z O S P Witnica, to on tutaj jest uwieczniony. Wygląda to naprawdę świetnie. Jest to coś trwałego i na dodatek troszeczkę bardziej oryginalnego niż typowe tablice pamiątkowe.
Drodzy widzowie, jestem przy samochodzie M A N. Zobaczcie, co tutaj się znajduje w pierwszej skrytce za kierowcą. Pierwsza skrytka za kierowcą to jest hydraulika. I mamy tu lokosowską hydraulikę, agregat z, z wężami na zwijadłach, yy, nożyce i rozpieracz ramieniowy, kliny do stabilizacji schodkowe, matę sprzętową, osłonę poduszkę, czy też wyważarkę do drzwi. Mamy również dwa, dwie kolumnówki, rozpieracze cylindryczne, spornik, łańcuch z szyklami, podpory do stabilizacji, takie rozstawiane pod samochodem, na przykład sorbent, do, duży zapas, wiadomo, środka, który przydawał się w tym sezonie znacznie. Dajcie znać w komentarzach, czy u Was też wyjazdów do wodów błonkoskrzydłych było dużo, bo słyszałem, że w tym roku to istna palaga, jeżeli chodzi o nasz kraj. Mamy tutaj Haligana, siekierę, Fieskarsa, opryskiwacz spalinowy, dmuchawa, jest również pompa szlamowa. No i przechodzimy do tyłu. Tylna część, przedział autopompy, prawa strona to jest pilarka i przecinarka tarczowa. Niżej mamy linię szybkiego natarcia. No i zobaczcie, co znajduje się tuż poniżej linii szybkiego natarcia. Dwie prądownice Rosenbauerowskie, smok yy, prosty, yy, mamy tutaj prądownice proste, yy, mamy rozdzielacz, przełączniki siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć sto dziesięć, no i tutaj mniejsze smoki yy, zapięte na portki tak zwane, czyli zbieracz siedemdziesiąt pięć sto dziesięć. Prawa strona, druga skrytka za dowódcą, dwa D, odcinki wężowe siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt dwa, wysokościówka, sprzęt Weber Rescue. I co tu może być? Glass Management, czyli mamy do zarządzania szkłem zestaw, który za chwilę poprosimy strażaków, żeby nam rozłożyli. Mamy tutaj Milwaukee, trzy skrzynki ze sprzętem akumulatorowym. E, widzieliście niejednokrotnie. Dalej mamy medyka, torba P S P R jeden, e, kamizelka K E T, e, parawan, najeśnica LEDowa, stożki ostrzegawcze takie rozsuwane, no i Rosenbauerowski turbowentylator. Też go rozłożymy, poprosimy chłopaków i pokażemy, co się w nim znajduje. Jesteśmy we wnętrzu mana, y, aparaty powietrzne, defibrylator. O, to jest fajna sprawa, zobaczcie. Możemy dzięki temu coś podważyć, na przykład plastiki w samochodzie, gdzie ma nóż do pasów, możemy coś otworzyć tym. Yy, kamera termowizyjna, mają również radiotelefony, terminal, yy, tablet yy, i kamerę cofania. A co do kamer termowizyjnych, yy, oczywiście wiem, że budżetowe możliwości są różne, ale zachęcam do kupowania typowo strażackich, z tego względu, że one są przystosowane do pracy w trudnych warunkach pożarowych, a te budowlane niekoniecznie, no nie? Mamy już sprzęt rozłożony. Yy, zobaczcie, zestaw do oklejania szyb jest z piłą do szyb, weberowską, z nożykiem, z chwytakiem do odsłonięcia plastików na słupkach, co by wiedzieć, co tniemy i nie przeciąć jakiejś śruby hartowanej, bo możemy stracić właśnie narzędzie.
E, Co mamy dalej? Wkrętarka, piła szablasta, o której wcześniej wspominałem, domyślałem się, że będzie na wyposażeniu, i szlifierka kątowa również jest z różnymi rodzajami tarcz. Na dodatek baterie są ze sobą M osiemnaście kompatybilne. Milwaukee, najwyższa półka, jeżeli chodzi o jakość elektronarzędzi. Rosenbauerowski turbowentylator, który ma w zestawie, ja go zawsze rozpoznaję po tych klinikach, żeby nam nie odjechał, z regulowaną kątem pochyłu. Bardzo dobry, jakościowy sprzęt, dobra struga powietrza. Samochód Mercedes wita nas otwartymi skrytkami. Prawa strona wentylator, turbowentylator oddymiający, siewnik do sorbentu, zestaw z ubraniami ochronnymi, opryskiwacz, wiadro kominowe z wyciorem, sorbent zapewne, inopór, haligan, nożyce do cięcia, siekiera fiskarsowa. Jest mniejszy zestaw hydrauliki, zestaw kombi, uzupełnienie dla mana, prądownice, zobaczcie, typu turbo, proste, odcinki wężowe pięćdziesiąt dwa, przełączniki siedem pięć pięć dwa, smok prosty, rozdzielacz, zbieracz, wysysacz głębinowy, prądownicę prostą do podawania piany. Przechodzimy do kolejnej skrytki, linia szybkiego natarcia nas wita, gaśnica sześciokilowa A B C proszek, siedem piątki uzupełniają i tu warto zwrócić uwagę, że mają strażacy bardzo fajną prądownicę do szybkiego natarcia, nie ma aż tak dużego odrzutu. Drodzy widzowie, mamy tutaj jeszcze taką ciekawostkę. Nasada siedemdziesiąt pięć mocowana w to miejsce, jak widzicie, pasuje z wężykiem. Można dzięki temu wężykowi utrzymać coś w czystości. Kolejna rzecz, przedział autopompy, u góry pilarka ratownicza. Pilarka ratownicza cechuje się tym, że może ciąć troszeczkę trudniejsze materiały niż zwykła pilarka. Kolejną rzeczą, którą widzimy, jest tu pompa pływająca i zestaw pneumatyki. W skrzynce zapewne znajdę rozdzielacz i wszystko, co jest potrzebne do podłączenia się z pneumatyką. Poduszki rozpierające, o dokładnie tak, czyli wysokociśnieniowe. U góry pilarka i na dole mamy zapas paliwa. Aparaty powietrzne, o, tu dawno nie było na kanale tego typu rozwiązania. Uważam, że jeżeli aparaty mają być zabudowane z boku pojazdu, to właśnie żeby to było zrobione w ten sposób. Wystawiony aparat, odpinamy pasek i zakładamy na siebie tuż przy samochodzie. Jest to bardzo szybkie, sprawne i wygodne. Górna część, zaczynamy właśnie medyka, parawanem szynami Kramera, deską z stabilizatorami, głowy, pasami, torbą P S P R jeden, stożki ostrzegawcze, szelki, zapewne wysokościówka, dyski sygnalizacyjne, lina gospodarcza i tu w takiej torbie odblaskowej lampa przenośna, taka najaśniczka, pas transportowy i na dole jeszcze agregat właśnie. I w kabinie pojazdu mamy tak, latarki, radiotelefony, zobaczcie, amerykańska kamera termowizyjna, na tamten czas musiała być niesamowitej jakości, prawda? Swoje lata, ale na pewno się nadal sprawdza.
Działa fajnie.
Działa fajnie. Jest to ciekawostka. I druga skrzynka, zobaczcie, je, jest dedykowana skrzynka, yy, właśnie z pirometrem, pomiar temperatury na odległość, zapasową baterią i sterowanie zdalne wyciągarką samochodu z Dragon Wincha. No i kabina typowa jak w Mercedesie, a tego kojarzycie na pewno, bo sporo tych samochodów W Polsce się przewija.
Samochód Ford Ranger terenowy typowo nam służy do właśnie ciągania przyczepki, ewentualnie przyczepy namiotowej. Bardzo potrzebny samochód, bo wiadomo, nie zawsze jest dostęp do akwenów wodnych, a łódka jest dosyć ciężka, także no, zwykłym busem czy tam dużym samochodem jest ciężej, a takim właśnie mam, zwinnym samochodem można to bardzo fajnie zrobić.
Jasna sprawa. Drodzy widzowie, jesteśmy przy samochodzie Mercedes Actros. dziewięć tysięcy litrów wody, zabudowany przez firmę Bokar. Prawa strona, torba P S P jeden, pilareczka i dużo tego, co trzeba na, na takich samochodach, żeby było, czyli sto dziesięć. Zobaczcie, nie będę tego otwierał, bo widzę, że tam mi się łącznik zablokował, ale nie ma z tym problemu. Widzicie, że tu są sto dziesięć, dużo sto dziesięć, więcej sto dziesięć. Same sto dziesięć tutaj siedzą. Silanie wodne oczywiście, jakiś, jakiś drobny sprzęt burzący też się przyda. Olej napędowy. Oto tankujemy takiego byka, a z prawej strony na końcu mamy odcinki wężowe siedemdziesiąt pięć, L S N, duży rozdzielacz na siedem pięć sto dziesięć, ym, zasysacz liniowy i nasady tłoczne, zasilające. Jestem zaskoczony, bo myślałem, że będą dwie sto dziesiątki, a tu jest sto dziesięć i jest taka siedemdziesiąt pięć zasilająca. Ok, pewnie na dwie strony. A tu mamy trzy sto dziesiątki, ok, czyli możemy zasysać sobie już fajnie. U góry ssawniaki, to wejdziemy na górę tego samochodu i zobaczymy góry innych aut, jak wyglądają. Tak prezentuje się jego dach, czyli jak widzicie ssawniaki, ssawniaki, jeszcze więcej ssawniaków. Mm, tutaj e, rzut na Metza, a tutaj rzut na dach e, Mercedesa A tego i na Mana. Mniejsze odcinki wężowe pięćdziesiąt dwa, żeby się normalnie rozwinąć. Linia szybkiego natarcia z tej strony również. E, Smok prosty razy dwa, bo wiecie, do zasysania wody za pomocą autopompy. Musimy kiedyś nagrać taki materiał z zasysania. To jest ciekawe ogólnie. Aparaty powietrzne, trzy sztuki, bo kabina jest trzyosobowa. I trzy sztuki masek, miotły, koło zapasowe w tym miejscu schowane. Chociaż jeszcze nie słyszałem, żeby się komuś przydało, ale być może, być może gdzieś się komuś przydało. Napiszcie, jak wiecie, żeby się kiedyś w ciężarówce koło zapasowe przydało takiej strażackiej, która nie robi jakichś mega dużych przebiegów i nie jedzie jakoś mega daleko. No nie mówię o misjach międzynarodowych oczywiście. Yy, tak prezentuje się wnętrze. Przechodzimy dalej już do kawałka historii, niezłej historii. Mec, yy, drabina, która służy wiernie od lat. W skrytkach wszystko, co, co, co trzeba, żeby używ-, użytkować takiej drabiny, czyli wysokościówka i... O, to już na ślub, tak?
Tak, to na ślub. Dzisiaj jeden z naszych druhów bierze ślub i panna młoda dostanie od nas taki bukiecik, od naczelnika konkretnie.
Opowiadajcie, co... Mhm. Piękna sprawa.
Zostanie wręczony, bo przyjmiemy ją do rodziny.
A do strażackiej rodziny.
Do naszej braci strażackiej.
Wspaniale. A słyszałem jeszcze, że macie fajny zwyczaj weselny, taki wieczorny. Po-, podzielicie się tym patentem?
Wieczorem już po całej ceremonii, jak już goście się rozsiądą, już sobie tam się bawią, potrafimy wieczorem wziąć na dwa samochody i pojechać i po prostu w pełnym umundurowaniu zrobić akcję na sali, rozwinięcie i tak dalej. Po prostu młodych zaskoczyć.
Robi wrażenie, no nie? <laughs>
Jest moment taki, że wszystko milknie, nawet, nawet, nawet orkiestra nie wie, co ma w tym momencie <laughs> zrobić, ale naprawdę robi to wrażenie i później pamiętam.
Konsternacja, coś się dzieje, nie? <laughs>
Później, i później pamiątka jest na całe życie, nie?
No, dokładnie. Także drodzy widzowie, jak słyszeliście, jest to no mega ciekawe i pomysłowe. Wyobraźcie sobie, że musiałem przejechać tyle kilometrów po Polsce, żeby usłyszeć tak fajną rzecz. Jak wyglądała statystyka wyjazdów mniej więcej w zeszłym roku?
Generalnie cały czas się kręcimy gdzieś w granicach tych dwustu pięćdziesięciu wyjazdów. Jesteśmy ogólnie trzecią jednostką w województwie lubuskim pod względem wyjazdów. No, można się tym chwalić, chociaż nie wiem, czy jest czym.
Mhm. No jasne.
Ale zdarzały się lata dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty, że wyjazdów było nawet siedemset.
Klub pojazdów ratowniczo-gaśniczych mamy przedstawione. Wiem, że macie zabytkowy pojazd bardzo ciekawy w strażnicy. Czy moglibyśmy go zobaczyć?
Jak najbardziej, zapraszamy.
Przez bramę wchodzimy do strażnicy. Jak widzicie, są przejazdowe przez garaż. I tutaj spotykamy sikawkę konną odrestaurowaną.
Pierwotnie była postawiona przed jednostką przy wybudowaniu remizy, jednak dosyć mocno tam zniszczała. Podjęliśmy decyzję, że schowamy, nie będzie jednak eksponowana i odrestaurowaliśmy do stanu, którego możemy teraz zobaczyć.
No rozumiem.
W pełni sprawna, w każdym momencie można podać wodę.
Świetnie, to, to takie właśnie odrestaurowanie jest najfajniejsze, kiedy coś się usprawnia do stanu początkowego. Tak się prezentuje. Za sikawką ubrania różnego rodzaju, wodery. Jest jeszcze przyczepka jakaś. Domyślam się, że związana z ratownictwem wodnym, nie? Nie.
Nie, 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 nie. Cały czas jest w trakcie pracy. Będzie to tak zwana przyczepka do, do zabezpieczenia wodnego, że będzie w nią motopompa Tohatsu, troszkę węży.
Czyli taka pompowa przyczepka.
Taka pompowa przyczepka, tak, tak, tak.
Na powódź gdzieś. Mhm. Okej. No i oczywiście y, też patent, y, suszarnia na węże innego rodzaju, takie jeszcze nie widzieliście. Jak wam się sprawuje?
No bardzo dobrze, to jest konstrukcja naszego jednego z kolegów, jest tutaj spawaczek, zrobił nam takie urządzenie, jest mega, jest dużo miejsca.
I jest na kółkach przede wszystkim.
Jest na kółkach, można w każdej chwili wyprowadzić na zewnątrz, przy myjce postawić i centralnie na...
Jest myjeczka Kärchera i mamy suszarnię do wężów, jakiś stół warsztatowy, sprężarka Coltri też jest do napełniania butli z powietrzem. Żółte tam na końcu, to co to by było?
Sprężarka powietrzna utrzymująca powietrze w samochodach, żeby samochody były w pełnej gotowości do wyjazdu.
Aha, jasne. Jasne, rozumiem. Czyli macie podłączenie prądu i powietrza. A i taki magazynek wężowy, wiadomo, zwiadło do węży. Część z was może kojarzy, część nie, młodszych widzów, ale tym można pozwijać węża. Jest to dość wygodne. Zapas sorbentu. Czekaj, muszę się za...
Mamy?
Owady?
Owady.
Owady.
Ty, a do, do owadów jadą, nie? No.
Drodzy widzowie, syrena wyje. Jak widzicie, macie tutaj wyjazd alarmowy jednostki O S P Witnica w trakcie.
No i dobra, mamy chłopaków wyjeżdżających do działań. Jak wiecie, raz na parę nagrywek takie zdarzenie się u mnie na kanale trafia. Wracamy do budynku strażnicy, abyście mogli zobaczyć, jak to wygląda w środku. Który twój samochód jest ulubiony?
Man.
Man. A powiedz mi ze sprzętu, który najbardziej lubisz, który najbardziej ci się podoba?
Węże mi się najbardziej podobają.
Węże. A jeżeli chodzi o akcję, widziałeś już jakąś akcję taką strażacką?
Tak, widziałem. Pożar trawy przy torach, wierzba się powaliła obok naszego domu.
Mhm. A powiedz mi, jakby oglądali nas inne, inni chłopcy, inne dziewczyny i chcieliby dołączyć do straży, to warto? Zapraszasz?
Warto, zapraszam.
Zapraszam. Oprowadzisz nas po budynku? No to ruszamy.
Chcę.
Po całym.
Najpierw pokażemy wieżę.
Najpierw pokażemy wieżę. Także zobaczcie, tak wygląda wieża i zaraz do niej wejdziemy.
Po drodze mijamy masę odznaczeń, pucharów, statuetek. No jak widzicie, strażacy mają dwie szatnie ze względu na ilość osób w jednostce. Jak sami mówią, czynnych druhów jest około czterdziestu. A nim przejdziemy na wieżę, rzućmy jeszcze okiem na stanowisko kierowania.
Pomieszczenie dowódcy.
Pomieszczenie dowódcy. A jakie stanowisko kierowania dysponuje do zdarzeń?
Yy, M S K Gorzów.
Z Gorzowa Wielkopolskiego. Także chłopaki pojechali, M S K P, stanowisko kierowania komendanta z Gorzowa yy, i możliwość otwierania bram. Tak. Wow, naprawdę robi wrażenie. Muzeum Strażackie z takim pięknym podświetleniem. Tu zobaczcie, sala, taka szkoleniowo, pewnie konferencyjna, z motywem strażackim.
Generalnie zdjęcie fototapeta z jednego z pożarów z miejscowości Gorzów, paliło się wysypisko śmieci, to jest autentyczne zdjęcie, które w akcji, której wzięliśmy udział.
O, pięknie.
A teraz zapraszam.
Czyli wow, naprawdę pięknie to jest przygotowane. Zobaczcie, różnego rodzaju mundury, eksponaty. Są też z zagranicy. Właśnie z, zdarza się, że jakąś współpracę jednostki stąd nawiązują.
Tak, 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 jak najbardziej. Nawet jeździmy na zawody takie międzynarodowe.
Pompa również jest.
Na dole stoi puchar. W Niemczech zorganizowała sobie zawody i zaprosili nas jako gości. No i nie spodziewali się, że przechodni puchar pojedzie do Polski.
O, <laughs> to bardzo ciekawa historia.
Tutaj, tak, tutaj mamy oryginalny mundur tego chłopaka, którym rozmawialiśmy, który jest na tym samochodzie, ten sztryjek. No, i to jest mundur, żeśmy powiedzieli sobie, że nie zostanie nigdzie użyty, zostanie zamontowany u manekina i, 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 i to jest tego chłopaka mundur, który się stał.
Tak.
Takie cztery sztandary, które były w naszym posiadaniu, ale w tym drzewcu znajdował się akt nadania ukryty i długi, długi czas nikt nawet o tym nie wiedział. I tutaj mamy najnowszy sztandar, Który jest w użyciu właśnie w chwili obecnej, z którego korzystamy.
Z którego korzystać, czyli cztery sztuki.
Cztery sztuki sztandarów.
Mhm. I wszystkie zachowane w pięknym stanie.
Wszystkie zachowane, schowane w zaciemnionym pomieszczeniu, żeby nie niszczały, w gablotach pozamykane, bezpiecznie.
Świetnie. I pompy, tak?
Tak.
Są pompy, zobaczcie. Jeszcze jedno pomieszczenie, dobrze.
Tutaj mamy takie pomieszczenie na odprężania się, że tak powiem, w wolnych, w wolnych chwilach rekreacyjnie, jeśli ktoś ma ochotę, możemy się spotkać, porozmawiać sobie, zagrać bilarda, w piłkarzyki.
Rekreacyjnie. Fajnie, zobaczcie, tutaj widok jest normalnie na, na strażnicę, na garaż. O, mamy normalnie pomieszczenie.
Gości w pełni wyposażone, że tak powiem, można śmiało przyjść sobie.
Tak. Czy też nawet jakby była jakaś długotrwała akcja, gdzieś przespać się tutaj na zmiankę.
Nie ma problemu, podej- możemy podejmować gości też, jakby ktoś chciał przyjechać do nas, coś nawet dosyć często wykorzystywane, jeśli chodzi o serwisy firm różnych, które przyjeżdżają nam pomóc w usprawnieniu działania naszego sprzętu.
Świetnie. Zobaczcie.
Nie muszą szukać hoteli, mogą tutaj sobie śmiało u nas na miejscu przenocować.
Też ciekawa, ciekawy patent, projektując strażnicę nową, żeby pamiętać o takich pomieszczeniach.
Na wieży nawet jest suszarnia węży. Tutaj.
osiemnaście metrów.
Mamy
Drodzy widzowie, i dotarliśmy i taki widok się rozpościera przed nami. Boisko sportowe też możecie korzystać.
Tak, jak najbardziej było budowane właśnie w momencie, gdy była budowana remiza, ten nasz cel.
Mhm. Do granicy niemieckiej to w tamtą stronę.
dziewiętnaście kilometrów na zachód.
dziewiętnaście kilometrów. Co tu mamy jeszcze? W garażu, tu.
łódkę i wóz techniczny.
Łódkę i wóz. Jeziorka jakieś czy rzeki?
Dosyć sporo jezior, rzeka Warta, kawałeczek dalej rzeka Odra. Dla ciekawostki pełen zakup ze środków własnych O S P. Za tym, za łódką przyczepę, którą widzimy, tą niebieską.
Czasem.
Tam w środku jest namiot pneumatyczny, w pełni wyposażony, może służyć jako szpital polowy, dwanaście łóżek, agregat prądotwórczy, nagrzewnica, klimatyzatory, także w pełni, w każdej chwili można zapiąć i pojechać i zbudować szpital.
Pięknie.
Nie?
I jeszcze taka ciekawostka dla naszych widzów, być może z ujęć z drona widzieliście napis policja, pogotowie. Dlaczego tak?
Jest to Regionalne Centrum Ratownictwa, jest wszystko umiejscowione. Z jednej strony strażnicy mamy policję, z drugiej strony mamy zespół ratownictwa medycznego, także w razie potrzeby naprawdę szybka reakcja wszystkich służb.
Drodzy widzowie, materiał filmowy dobiega końca. Ja chciałem złożyć podziękowania za możliwość przyjazdu i od nas takie na końcu też podziękowanie dla was.
<laughs> Dzięki, dzięki bardzo.
Jest bon! <laughs> Patrzcie, jak się druhowie cieszą.
<laughs>
Słuchajcie, drodzy widzowie, ja też otrzymałem pamiątkową naszywkę. Jak wiecie, kolekcjonuję z odwiedzonych jednostek. To już wszystko w dzisiejszym materiale filmowym. Zapraszam was do subskrybowania kanału, do wchodzenia na Instagram i wypełniania formularza zgłoszeniowego. Cześć!
A tym, którym udało się dotrwać do samego końca tego filmu, zmontowałem specjalnie dla was taką ciekawostkę, dlatego jak widzicie, warto oglądać do końca.
Drodzy widzowie, pod, podążając przez województwo lubuskie, dotarliśmy do takiej ciekawej miejscowości Ojerzyce i napotkaliśmy remizę O S P Ojerzyc w gminie Szczaniec. Zobaczcie, jak to ciekawie wygląda. Niestety nie mam żadnych informacji, oprócz tego, że ktoś tu palił wczoraj grilla, czy ten budynek jeszcze faktycznie w jakiś sposób funkcjonuje i spełnia swoje zadanie, ale jeżeli nie, no to przyjrzyjcie się, jaka jest jego ciekawa konstrukcja. Na tamten czas musiało być to coś pięknego. Dodatkowo syrena i maszty flagowe również tutaj występują. Dzisiaj dużo jakichś takich elementów rekreacyjnych jest dookoła tego budynku. To jakaś ciekawostka, dodatek do materiału filmowego. Mamy potwierdzenie, Ochotnicza Straż Pożarna w Ojerzycach. Oznakowany ten budynek jest jako zabytkowy.